Słuchajcie, jaki numer. Mój sąsiad był przed chwilą u mnie i mówi tak: Sylwester, ja już sobie kiedyś powiedziałem, to było parę lat temu, mówi, już przez ten czas posiwieliśmy i tak dalej, ale mówi tak, jak ty się w końcu za tego Land Rovera weźmiesz, to ja mam prezenty dla ciebie. I tak schował i zapomniał. No i teraz przyjechał tam samochód odebrać, patrzę, robi Land Rovera i przyniósł mi. Słuchajcie, zobaczcie. Dał mi tak latarkę, ale zobaczcie, co to jest za latarka. To jest latarka Rokokoko, bardzo stara. To jest z niemieckiej Technische Hilfswerk. To jest coś takiego jak Bundeswehra, jak wojsko, czy coś. Nie, bardziej to jest jak straż pożarna. Oni jeżdżą do wypadków i tym podobne. Ja wam tam wrzucę jakiegoś linka do tego, albo parę wideo, parę foto, żebyście zobaczyli, co to jest. Jak ktoś oglądał tam mój filmik o Lisku, to oni też przyjechali na takie sprawy. Ale zobaczcie, to jest stara latarka, ale ona jest nóweczka. Ona jeszcze nigdy w życiu nie była używana. To wszystko jest nówka. To wszystko chodzi jak nówka. Tu nie ma nic. Wszystko działa jak się należy. Oczywiście kupimy jej baterię, założymy. To jest raz, ale to jeszcze jest nie wszystko. To się chyba zakłada na pasek. Nie wiem, to się tutaj odpina. Ale jak to się jeszcze zakłada? Nie wiem, po prostu dostałem to przed chwilą, także mówię, chcę się wam pochwalić od razu. Piękna rzecz, normalnie piękna rzecz. Oczywiście made in Germany, ale to jest takie prawdziwe made in Germany. Nie, że zrobione dla Niemców, tylko w Niemczech. I teraz jeszcze takie coś. Ciężka rzecz, używane, ale też niedużo. To jest taki, jakby ktoś na wojnę chciał iść, takie coś, albo do lasu, albo coś takiego. To jest takie coś fajnego. I teraz tak, co mamy w środku? W środku mamy piłę, taką piłkę, na razie na bok. W środku mamy jeszcze, w tej torbie już nic nie ma. Jeszcze mamy takie coś, taki przybornik. To jest ciężkie, wie wam, to jest tak stabilnie zrobione. I teraz zobaczcie. Tu mamy oczywiście jakiś tam, nie wiem, siekierkę, czy jak to nazwać, jakiś hak do drzewa, do metalu, do czegokolwiek. Tu jest ostre. Fakt, że to jest troszkę stępione już, bo to było używane. Nie, to nie jest tak na ostro zrobione. Trzeba by to zaostrzyć. To ma takie ząbki delikatne. Nie wiem, czy to będzie widać.
A to jest naprawdę praktycznie nieużywane. To jest nieużywane, ten ostrze jest na pewno nieużywane. Ten hak był używany chyba parokrotnie, ale też jakiś stępiony nie jest czy coś, tylko jest lakier trochę o ten oskrobany. I teraz tak, albo tak, albo to można, z tego co wiem, jeszcze chyba tak założyć. <laughs> Nie jestem pewny, ale tak to wychodzi. Chyba, bo tutaj jest szczelinka. Chyba tak, to jak się nabije, o, to nie będzie spadać i to można kopać tym. Jak się w teren pojedzie Land Roverem, takie cudo techniki. To wiadomo, czym mocniej się uderza, tym mocniej to się nabija. No to nie wiem, czy to się jakoś zaczepia. Naprawdę nie mam pojęcia. Przed chwilą to dostałem. I teraz jeszcze jest coś. Teraz weź to odczep. Teraz jeszcze coś odnośnie tej piły. Bo tutaj z drugiej strony jest taki guzik. To się wyciąga. A może to zaczepia się tutaj gdzieś jakoś tą łopatkę. Nie wiem, po prostu nie mam pojęcia. Jak ktoś wie, pisać, bo ja nie wiem, nie znam się. Bądź człowieku mądry, a tu jest piła. I teraz można, zobaczcie, tutaj jest ten guzik, blokada, cak. I mamy piłę. I to taką konkretną. Oczywiście odwrotnie ją założyłem. O, zobaczcie. Tu się chwyta i można jechać z drzewem, konarem, z czymkolwiek. Breuning się nazywa ta firma. Co to zrobiła? Już sprawdzamy, co to jest. Breuning, ile to kosztuje. Bo powiem wam szczerze, na eBayu nie znalazłem takich urządzeń. G. Zobaczymy, czy coś znajdzie. Firmy Breuning. Breuning, jakaś babcia, dziadek Breuning i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie ma, mówię, bo to było naprawdę, to jest limitowane, to było tylko dla strażaków, to nie było w ogóle na sprzedaż. Podejrzewam, że gdybym to nawet chciał sprzedać, to od razu by się do mnie zgłosili. Mój sąsiad kiedyś kupił, on to ma, bo kiedyś kupił samochód używany właśnie od straży pożarnej i to było, zostawili po prostu. Takie coś. Porządna rzecz, naprawdę porządna rzecz. I oczywiście to wszystko wyląduje w Land Roverze. On się w ogóle ucieszył, jak mu powiedziałem, bo potem mi dał w sumie. A wyląduje to No najprawdopodobniej tutaj na tej tylnej klapie. Jakoś tak to będzie, trzeba to zamocować. Tutaj ta latarka też będzie zamocowana, także to jest perfekcyjne miejsce na to. A przy okazji to Wam pokażę, jak prace postępują może. Właśnie ściągnąłem koło, zobaczcie, jak to wygląda. Normalnie Titanic zatopiony, tak wygląda teraz. Tu się spawa po kolei. No i tak się bawimy, no. Dubanie, powiem szczerze mówiąc, nie mam dzisiaj chęci nic. No kurde, jeden głupek mi dzisiaj tak postawił samochód, że moi nie mogłem wjechać. Musiałem 2 godziny czekać, aż przyjadą, pomogą. Cuda, cudeńka, ach kurde. Potem trzeba było test na koronę zrobić, bo chciałem do Polski jechać. Znowu godzina w plecy. I wstałem w pół do ósmej, a do pracy dotarłem na pół do pierwszej. Tak to było, no. Także no Land Rover się robi cały czas. Idzie jak krew z nosa. Jadę teraz w poniedziałek do Gorzowa. To będzie gdzieś tak, nie wiem. O kurde, ale poniedziałek to nie będzie jakiś pierwszy, drugi maj. Ajajajajaj. Muszę to zobaczyć, bo pewnie będziemy zamknięte. No zobaczymy. No w każdym razie robimy. Tu się spawa, samo się spawa. Także sąsiadowi jeszcze raz dziękujemy za super sprawę. Ja mówię, ja ci zapłacę za to. Mówi, nie, ja ci to dam, bo ty mi pomagasz w różnych rzeczach. Także dostałem. I tak kurde mi tak dają. O, przyczepę mam za darmo od sąsiada, tam drugą przyczepę, wczoraj jakąś parasolkę mi przynieśli, bo pomagam, kurde. Bo jak potrzebują pomocy, przyjdą do mnie, to wiedzą, że nie odmówię. No i to tak jest. O, tutaj tego Zaksa, co już wam pokazywałem, tego tu. Też dostałem w prezencie. A, bo pomagam. No. Fabia stoi, tam, o, i czeka na części z Polski. Dobra. Dzięki serdeczne, króciutki odcineczek o Land Roverku, ale chciałem wam się pochwalić, bo zaje fajne te rzeczy dostałem od tego sąsiada, nie? Trzymajcie się cieplutko, nara, cześć.